Witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem DareQPlays, a w tym odcineczku pokażemy wam kolejny sposób na darmowe robuxy. Tak jak obiecywałem wam w ostatnim filmie, zostawiliście aż 100 łapeczek w górę, ponad 100 łapeczek w górę, za co wam bardzo dziękuję. Dlatego tak jak obiecywałem, tak też słowa dotrzymam. Dzisiaj pokażę wam kolejny sposób na darmowe robuxy i do tego jak właśnie je wypłacać, czyli tak standardowo. Więc zapraszam was do oglądania. Pamiętajcie zostawić subskrypcję na moim kanale, dzwoneczek oraz łapeczkę w górę pod tym filmem, a takich filmów będzie się pojawiać znacznie więcej, więc zapraszam was do oglądania. Standardowo, jak widzicie, jestem na telefonie. Dla was dzisiaj nagrywam kolejną aplikację do zarabiania darmowy Robux. Obiecałem wam, że jak widzicie 100 łapeczek w górę, no to nagram dla was kolejny sposób na darmowe Robuxy. Więc tak też robię. Dla nowych użytkowników właśnie polecam zasubskrybować mój kanał, kliknąć czerwony przycisk tam na dole, łapeczkę w górę pod tym filmem i dzwoneczek, żeby być na bieżąco z każdym nowym odcinkiem, bo tym odcinków, które będzie się pojawiać coraz więcej. Niektóre właśnie mogą być dla was przydatne, a niektóre nawet pozwolą wam troszkę zarobić poprzez właśnie siedząc. No możecie po prostu siedzieć w domu i zarabiać sobie darmowe robuxy kilkoma prostymi krokami. Więc tak, do samej aplikacji zaraz przejdziemy, ale chciałem wam jeszcze poinformować o tym, że teraz na Google Play Store jest dużo aplikacji, które 90% tych aplikacji darmowej Robux to jest scam. I ogólnie nie polecam właśnie takiej aplikacji jak Roblox Free Robux Calculator czy coś takiego. Ma dużo pozytywnych ocen, ale to przez to, że aplikacja działa na takiej zasadzie, że macie podać swój nick użytkownika, po czym właśnie ocenić aplikację na 5 gwiazdek i czekać 24 godziny i Robuxy niby dochodzą na konto, ale tak nie jest właśnie. Robuxy nie dojdą wam na konto, to nie działa, po prostu to jest scam i nie polecam takiej aplikacji. Nie dajcie się nabrać, a jeżeli chcecie właśnie działające metody na darmowe Robuxy, to właśnie, tak jak mówiłem, polecam zasubskrybować mój kanał. I macie tam playlisty, zakładkę playlisty i tam jest playlista taka jak darmowe Robuxy, działające metody. Tam prezentuję wszystkie aplikacje, na które możecie zarabiać darmowe Robuxy i te aplikacje działają i darmowe Robuxy też się wypłacają. Więc tak, przejdźmy teraz do samej aplikacji. Naszą dzisiejszą aplikacją, jaką chciałem wam zaprezentować, jest to właśnie Robux Lottery, czy Roblox Lottery, Free Robux Lottery. Jest to ta aplikacja. Na pierwszy rzut oka może się wydawać, że nie działa, że jest to po prostu scam, nie? Ale wiecie tak, powiem wam tyle.
Aplikacje, które wam prezentuję na moim kanale, działają i stronki, które też wam będę niedługo zacznę wam prezentować, też działają. Wystarczy, że zasubskrybujecie mój kanał i zostawicie łapeczkę. Ale teraz tak, jak widzicie, Free Robux Lotto, znaczy coś takiego. Jest to taka aplikacja, takie jakby kasyno bardziej bym powiedział, taka loteria, na której możecie zarabiać darmowe robuxy poprzez właśnie zbieranie tych kryształków, które się zbiera w pozostałych aplikacjach, które też zbieraliśmy w pozostałych aplikacjach, które wam prezentowałem. Jest to ta aplikacja. Jest to ta aplikacja do zarabiania darmowych robuxów. Jak widzicie, ma dość pozytywne oceny. W stosunku do negatywnych to ma bardzo mało. Jak widzicie, są jakby takie, na pierwszy rzut oka to się wydają takie fejkowe troszkę te komentarze, ale zaraz wam pokażę, że aplikacja działa. Ja mam ją zainstalowaną, nawet sobie nazbierałem troszkę tych rubilionów, więc tylko wam pokażę, jak się je ogarnia i jak się wypłaca robuxy. To tak. Tak wygląda ogólnie menu główne tej aplikacji. Na pierwszy rzut oka mamy tutaj trzy opcje. Jest to pierwsza, czyli taka jakby to powiedzieć, no są takie właśnie te gry, takie loteria, taka lotto, nie? Takie lotto jest, że się właśnie zaznacza liczby poprzez liczby, które później niby możecie wygrać spore sumki. To też często właśnie korzystają z tego starsze osoby, ale tak. To jest właśnie taka pierwsza gierka, którą po prostu możemy tutaj wybierać sobie jakieś liczby. Poprzez kliknięcie confirm dodajemy sobie do My Tickets i co jakiś czas, jak widzicie teraz są za 3 godziny, co jakiś czas tam właśnie te tickety się losują, wybiera wam tyle ticketów, ile wygraliście, czyli te najlepsze liczby, które wam się udało wybrać. To trzeba mieć szczęście do tego. Możecie wygrać spore sumki tych rubilionów, czyli tych diamencików, albo też mniejsze. Kolejną właśnie tutaj zakładką mamy spin, czyli po prostu maszyna losująca, na której możecie zarobić lub po prostu stracić. Ja ogólnie nie polecam tej maszyny losującej, więc jeżeli chcecie już sobie zarabiać te diamenciki, to tylko poprzez szybkie loterie. Tutaj sobie oglądamy reklamę, poprzez którą jak już się skończy ta reklama, no to możemy sobie jakąś tutaj opcję, no, odebrać. Ja wam teraz zaprezentuję na przykład na tym, tylko sobie ściszymy głos. Przykładowo weźmy sobie ticket. Jak widzicie, reklamę musimy pooglądać. Obejrzyj tą reklamę do końca. Co prawda, jak obejrzymy tą reklamę do końca, to wyskakuje nam jeszcze jedna reklama. To już jest normalne, bo no, twórca też musi sobie zarabiać, no to tak właśnie to wygląda. Jak widzicie, tutaj sobie wygraliśmy 5 ticketów, znaczy 5 tych diamencików. Wejdźmy sobie na chest. Teraz jest właśnie tutaj kolejna reklama. Ja już wam to nie będę przedłużał, tylko widzicie, reklama się skończyła, teraz druga się pojawia.
No jak cięcie.
To już nie będę skipował. Mamy tutaj te trzy skrzyneczki, to jest właśnie ta opcja chest. Tutaj możemy wygrać większą lub mniejszą kwotę. Ja sobie wybiorę przykładowo skrzyneczkę tą po lewej stronie. Co tu będzie? 5 diamencików. No nieźle, nieźle, ale mogło być lepiej. Mamy tu też taką opcję jak właśnie zdrapki. Zdrapki to jest przykładowo, to jest normalna, taka normalna gierka, którą już pewnie każdy wie, jak ona działa. Zdrapki to już sami możecie się przekonać, co to jest. Mamy tutaj taką zdrapkę, zdrapujemy. Zdrapujemy właśnie, ja tutaj aktualnie wygrałem też 5. Czasami właśnie możecie wygrać lepsze kwoty, zależy co zdrapiecie. Ale wiecie, większość to właśnie jest te 5, nie? Albo 10. Jeżeli macie szczęście, to możecie nawet tutaj wygrać sobie na tej maszynie losującej coś ciekawego. No ale ogólnie to tu jest ciężko cokolwiek wygrać, więc nie polecam. No i teraz tak, jak widzicie, mam 118 rubilionów. Żeby wypłacać robuxy, to musicie mieć minimum 100 rubilionów i to 100 rubilionów możecie wypłacić sobie na Robuxa. Jak macie już 100 rubilionów, tak jak ja, to wbijamy sobie, klikamy ten tutaj prezencik w dolnym prawym rogu. Jesteśmy na tej samej stronce, jak widzicie, tu też mam zapisane 100 rubilionów, więc sobie tylko wbijamy na chwilkę na Robloxa. Pokażę wam, ile mam aktualnie Robux na koncie, żeby wam potwierdzić, że stronka, znaczy, że ta gierka też wypłaca Robuxy. Wszystkie właśnie, tak jak mówię na wstępie, wszystkie gry, które prezentuję wam, wypłacają Robuxy i nie musicie się martwić, że to jest scam, bo to nie jest scam. Wszystkie właśnie te moje metody na darmowe Robux działają. Jak widzicie, mam 6 Robux, 6 Robux na koncie.
Mam 6 Robux na koncie. Więc sobie wbijamy tutaj na tą stronkę, klikamy withdraw. Tutaj nowi użytkownicy, tutaj będziecie mieli pole do wpisania swojego nicku Roblox, po czym klikacie tą oto opcję Join Your Group. Otwiera wam się grupka. Wbijacie sobie na tę grupkę ogólnie, dołączacie do niej. Dobra, stronka mi się załadowała, to teraz jedyne co robimy, no to musicie wbić do tej stronki. Jak widzicie tutaj, to jest nazwa stronki Roblominer. Aktualnie w grupie mają 45 tysięcy Robux, więc no jakby jest właśnie tutaj dowód, że mają Robuxy na koncie. Na grupie ogólnie dajemy withdraw Robux. Jak mogliście zauważyć wcześniej, miałem 5 Robux, nie, 6 Robux na koncie. Miałem 6 Robux na koncie, wbijamy sobie na Robloxa. Sprawdzimy, czy nam doładowało konto. Sprawdzimy, czy nam doładowało konto. Mamy 7 Robux, mamy 7 Robux na koncie, więc polecam. Ogólnie polecam gierkę dla nowych użytkowników, którzy chcą mieć fajny outfit, a nie wiedzą, nie mają pieniążków na właśnie na takie Robuxy, nawet na najtańszy pakiet, no to mogą sobie za darmo grać w taką oto gierkę i sobie zarabiać darmowe Robuxy. Jak widzicie, teraz mam 18 na koncie, no więc zabrało mi z konta 100 bilionów i dostałem właśnie tego jednego Robuxa, więc polecam aplikację dla osób właśnie, tak jak mówiłem, zapraszam, żebyście zostawili subskrypcję na moim kanale, łapeczkę w górę pod tym filmem, a jeżeli będzie 100 łapeczek pod tym filmem, tak jak poprzednich, to nagrywam dla was kolejny sposób na darmowe Robuxy. I właśnie tych filmów będzie się pojawiać tyle, będzie się pojawiać coraz więcej. Im więcej łapeczek zostawicie pod filmami, tym więcej właśnie będzie się tych filmów pojawiać, zwłaszcza z tych darmowych Robux, bo wiem, że wy właśnie uwielbiacie takie filmy, uwielbiacie takie filmy na darmowe Robuxy. Chcielibyście mieć działające metody, na które byście sobie zarabiali za darmo, więc właśnie to jest właśnie ta szansa. No to jest ta szansa, żebyście sobie troszkę urozmaicili swój outfit na Robloxie. Więc tak, to by było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Nie zapomnijcie, tak jak mówiłem, zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję na moim kanale. To są najważniejsze rzeczy. Dzwoneczek też, żebyście przynajmniej nie przegapili żadnych innych nowych filmów. Ale głównie łapeczkę w górę, żeby takie filmy się pojawiały. Więc to by było na tyle. Widzimy się w następnym filmie. Do następnego. Ciao.